Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiejsza impreza nazywa się tak enigmatycznie Wdzięk Dźwięku, czyli wielkie granie na byle czym. I chciałbym dotrzymać słowa, ale to może się stać tylko dzięki tym z Państwa, którzy przynieśli coś ze sobą, na przykład jakieś instrumenty i odważą się tutaj zagrać.
No dobra, tu szybko trzeba repertuar.
To był concerto grosso na miedziaki i dwie komórki. Hejnał Zielonej Góry, proszę Państwa, na flecie nosowym. Pierwszy raz w historii wykonany w tym mieście na flecie nosowym.